Przeszczepiono łącznie od dawców zmarłych i żyjących 2254 narządy. Najwięcej w historii. Polska transplantologia osiągnęła także historyczny wynik przeszczepień od osób żyjących 106, w tym 82 nerki i 24 fragmenty wątrób. Przeszczepiono rekordowe 202 serca, 147 płuc, 1130 nerek i 614 wątrób. Musimy być tacy dokładni, bo każde takie przeszczepienie to przecież szansa na nowe lub lepsze życie. Więc proszę powiedzieć, skąd to się wzięło? Dlaczego my sobie tak świetnie od lat radzimy?
Dzień dobry, dziękuję. Ja bym chciał, żeby ten trend oczywiście się utrzymał, bo to dla wszelakiego dobra, dla dobra tych osób, które oczekują, dla dobra Biegu po Nowe Życie, dla wizerunku medycyny transplantacyjnej w Polsce i w ogóle, dla dobra medycyny, wizerunku medycyny w ogóle. W ogóle. Po prostu tak się robi. Medycyna transplantacyjna, czyli przeszczepianie narządów, tkanek, komórek krwiotwórczych, no jest już regularną i no, można powiedzieć codzienną metodą leczenia, aczkolwiek, jak słyszeliśmy w wypowiedzi pana Przemysława Salety, i ja to także obserwuję, no, wciąż taką czułą w odbiorze społecznym. Budujemy medycynę transplantacyjną już no, wiele lat, bo od lat 60. To nie są tylko wykształceni lekarze, bardzo oczywiście to jest ważne, i ci, którzy są po stronie przeszczepiania, i ci, którzy są po stronie pozyskiwania narządów i tkanek do przeszczepienia, to nie tylko. Za tym idzie oczywiście to wsparcie społeczne, które jest, a przynajmniej nie wsparcie społeczne zdarza się bardzo, bardzo rzadko. To są również ogromna rola spraw organizacyjnych, prawnych. Mamy dobre prawo od lat. Mamy dobrą organizację, to jest i udział Ministerstwa Zdrowia. Niech to źle nie zabrzmi, ale tak jest instytucji mu podległych. A to, że wymieniłem Ministerstwo Zdrowia, to nie dla chwalby, bo jestem także pracownikiem Ministerstwa Zdrowia, ale to, że medycyną transplantacyjną od początku w Polsce zajmuje się państwowa instytucja. Niezwykle ważna rzecz dla przejrzystości. I być może ta przejrzystość medycyny transplantacyjnej gdzieś tam w tej drugiej lidze czynników ma olbrzymi wpływ, bo ludzie widzą, że rzeczy się toczą, że się przeszczepia, że nie ma skandali tego w Polsce nie ma. Tego w Polsce nie ma. Że ona jest uszczelniona prawnie, uszczelniona organizacyjnie.
Powiedziała pani, to wiele rzeczy można by mówić, ale będę wyłapywał niektóre fragmenty pani wypowiedzi. Powiedziała pani, dlaczego tak skrupulatnie liczymy? No właśnie, bo to jest także wyraz transparentności i tego możliwości monitorowania medycyny transplantacyjnej. Wiemy, kto komu w legalny sposób, w sposób zgodny i z prawem, i z biologią, i z trendami medycznymi jest przeszczepiany. Także to... A teraz wymienię, że budowaliśmy struktury, szkoliliśmy personel, jest specjalizacja z medycyny transplantacyjnej wśród lekarzy, mamy 300 koordynatorów, mamy już obecnie podwójne dyżury w Poltransplancie, mamy banki tkanek, mamy ośrodki dawców szpiku. To wszystko jest oczywiście też, no, to się budowało przez wiele, przez wiele lat. Ale jeszcze raz przepowiem to, co mi chyba w tej chwili przyszło do głowy. Że za tym wszystkim stoi niezwykle mocne prawo, szczelność, taka uczciwość do tej medycyny. To chyba ludzie także dostrzegają. Ja będę to od dzisiaj podkreślał.
A czy widzi pan efekt takich imprez jak ta nasza dzisiejsza?
No pewnie, że tak.
No właśnie, świadomość w społeczeństwie, bo to, o czym pan przed chwilą mówił, dla wielu osób brzmi obco. My możemy myśleć sobie po prostu, nie dotyczy mnie to, ale ta świadomość, że gdzieś obok te liczby to są konkretne osoby, bardzo działa na wyobraźnię.
Te liczby to jest 30 tysięcy biorców przeszczepów krążących gdzieś wśród nas. No mamy w Polsce 2,5 tysiąca gmin, 30 tysięcy ludzi żyje z czynnym przeszczepem. Czy ludzie oczywiście są, no po prostu ci ludzie są. Bardzo bym chciał, żeby, bo <laughs> w medycynie transplantacyjnej i przykłady z Polski z poprzednich lat i z innych, że bywają oscylacje, fluktuacje. Bywają. Oby tak nie było, dlatego że ten potencjał transplantacyjny, on jest znacznie większy. Czyli zapotrzebowanie jest jeszcze wciąż znacznie większe. Powiedziałem, że nawet wciąż dwu- albo trzykrotnie większe. Proszę.
No właśnie, mówi pan o tym, że to zapotrzebowanie jest większe, więc porozmawiajmy o pana marzeniach.
No tak, no temat mi bliski wiele.
Jak pan sobie wyobraża na przykład polską transplantologię za 10 lat? Co jeszcze my mamy do zrobienia jako społeczeństwo? Tutaj też wymienione ministerstwo, oczywiście, że to wszystko ma znaczenie. Co można by zrobić, żeby to działało jeszcze lepiej?
Pozwolę sobie powiedzieć, że o tym ministerstwie powiedziałem chyba bardziej jako o państwie, że to państwo zajmuje, że to jest struktury państwowe.
Tak, i oczywiście pytam i o społeczeństwo, i właśnie o...
Struktury państwowe. Nie jestem, nigdy nie byłem, siedziałem w pierwszej ławce, nie, nie. No trochę by można, Dobrze. To, co czynimy, myślę, że jest wartościowe. I jak się to będzie rozwijać, to reszta także będzie się rozwijać. Natomiast wydaje mi się, że no, w miarę rozwoju technologii informatycznych i my to budujemy także w ramach Poltransplantu dla potrzeby polskiej przestrzeni transplantacyjnej, to jest poprawienie albo udoskonalenie, uszczegółowienie wszelkiej dokumentacji na temat dawcy, biorcy i przeszczepu. Proszę zobaczyć, to są, wymieniła Pani liczby, to są, włączając to rogówki, komórki krwiotwórcze szpiku, to pewnie się nagromadzi 4000 tkanki. To pewnie się nagromadzi blisko 10 tysięcy wydarzeń transplantacyjnych w skali roku w kraju. Jeżeli to, a możliwości tej no, technologii informatycznej już na pewno w tej materii są. Nie chcę uderzać za wysoko, bo to nie jest aż tak kosmiczne i wymyślne. Gromadzenie, systematyczne gromadzenie danych dotyczących tego, co robi. Proszę zobaczyć, jak wiele się z tego można nauczyć, a gdzieś tam, no, a nie gdzieś tam, bo to jest ważne, bo to robimy dla bezpieczeństwa biorców. Będziemy tworzyć zaawansowane algorytmy i w tym nam będzie, no, na pewno będzie nam wspomagać doskonałe, nie chcę używać słowa sztuczna inteligencja, nie, nie, nie. To troszkę gdzieś wiem, co to jest, aż tak głęboko w to nie wchodzę. Z nagromadzonych informacji płyną rozwiązania. Będziemy je gromadzić, przetwarzać, analizować i tworzyć nowe rozwiązania, już być może takie bardziej medyczne. To chyba o tym, to będziemy robić za 20 lat.
A czy jest na świecie jakieś miejsce, jakiś kraj, który Pana zdaniem działa wzorowo?
Nigdzie nie ma tych mistrzów świata nie ma. Kraj, o którym często mówimy, że jest takim wspaniałym, zresztą wspaniałym, to moi nauczyciele, tam gdzieś sporo się nauczyłem, nie tylko wiedzy, ale również ducha, o Hiszpanii się mówi, prawda? No to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, że no ten wskaźnik braku zgody na przykład na dawstwo jest większy niż w Polsce. Ale czy jest to, czy potrzeba pozycjonować? Może oczywiście dobre wzorce trzeba brać.
Ale zapytam z perspektywy laika, jak to jest w środowisku?
Proszę. No.
Czy jeżeli gdzieś na świecie lekarz dowie się czegoś nowego albo odkryje coś nowego w tym zakresie, albo wpadnie na genialny pomysł, dzielicie się?
Tak. Natychmiast jest to wykorzystywane wszędzie. Natychmiast. Tak.
Odwiedzacie się nawzajem? Czy dzisiaj możliwości internetu pozwalają wam na to, że opowiadacie sobie?
Tak, no jest. Oprócz takich, no, Koneksji, porozumień, znajomości zwykłych osobistych, czyli to są towarzystwa transplantacyjne i krajowe, i międzynarodowe, i zjazdy, i sympozja. Jest no kilkadziesiąt czasopism naukowych związanych z medycyną transplantacyjną. To biega, to nikt dla siebie tego nie schowa. Nie, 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 nie.
Myślę, że trochę to działa.
Chyba przeciwnie, dlatego że jest to pewna no, również chwalba naukowa. No, poszczycić się, pochwalić się wobec świata. Już troszkę wychodzimy poza medycynę transplantacyjną, przechodzimy gdzieś w sfery akademickie. No to tego się nie chowa.
Tak. Myślę, że to trochę też działa właśnie w społeczeństwie, mniej więcej tak. W momencie, kiedy tutaj nawet obecnie, kiedy siedzą tutaj osoby, które niekoniecznie przyjechały na tę imprezę, usłyszą o tym, że o tym się mówi, trochę się wyedukują, pojadą do domu, opowiedzą swojej rodzinie.
Aha.
No trochę to jest taki marketing szeptany, także w tym zakresie mówi się o tym i im więcej się mówi, tym większe szanse.
Ci ludzie znają osoby bezpośrednio lub bezpośrednio, którzy są po przeszczepieniu, bo tych ludzi jest dużo.